Na nagrywanie 40 lub 30 paru odcinków z reakcji na wszystkie inne kraje.
Wiemy, że czekaliście.
Tak jest.
Jeżeli chodzi o Islandię, to zostało to wybrane totalnie losowo na razie.
Tak jest.
Później będziemy się pewnie odnosić do waszych komentarzy pod filmami już z reakcjami.
Tak jest.
Co wy chcecie usłyszeć, w jakiej kolejności. No, oczywiście nie będziemy tego robić w kolejności wydawania, no bo już jest za późno.
Mhm.
I pytanie, trochę ten odcinek będzie może chaotyczny, bo trochę eksperymentalny.
I no tak wracam do takiego trybu nagrywania, więc może być tak ciężko po prostu.
Tak, mieliśmy chwilę przerwy, ale już wracamy do działania.
No dobrze, i zacznijmy sobie od tego, że odcinki raczej będą wyglądały tak jak w tamtym roku, z małymi udogodnieniami i ewentualnie w trakcie też serii będzie to rozbudowywane.
Mhm.
I pierwszy segment, który dodaliśmy, no to... Co to jest?
Pierwszy segment to są wasze komentarze.
To jest.
Bardzo wam dziękujemy za tą aktywność, bo tak jak zapowiadaliśmy, że chcieliśmy to wrzucać 2 dni wcześniej, może 3 nawet, zrobiliśmy to w sumie dzień wcześniej, bo troszeczkę był problem z organizacją. A mimo to odpowiedzieliście, za to wam bardzo serdecznie dziękujemy. No i z racji tego, że rozpoczynamy sobie od Islandii, to może przejdźmy sobie do tych islandzkich komentarzy, albo może zróbmy to po piosence? No, przesłuchamy piosenki?
Nie, normalnie od razu komentarze widzów, patrzymy.
No dobrze.
A więc tak, Życiowa Pani pisze, że Islandia to trochę takie disco polo.
Dobrze.
Do Serbii przejdziemy później.
To tak, bo prosiliśmy o komentarz do dwóch utworów, więc będziemy je trochę dzielić. I tak, tu się trochę zgadzamy z życiową panią.
Tak, to jest prawda.
Nasze przemyślenia na temat tego utworu będą podobne. Islandia. Tutaj Daral Name. Pewnie trochę pomyliłem wymowę, ale przepraszam za to. Islandia. Fajnie, że w języku islandzkim, ale szczerze mnie nie porywa. Obstawiam, że zostanie w półfinale. Zobaczymy, co będzie w półfinale razem z nimi.
Tak jest.
Ale no już na starcie widać, że wasze odczucia nie są jakoś super pozytywne, tak?
Ale ogólnie też się zastanawiam, bo właśnie z jednej strony cieszę się, że są te no, języki narodowe, no nie? W utworach.
Tak?
Ale no nie wiem, ten język islandzki w tym utworze strasznie mi się ciężko słucha, no nie?
Ale widzisz, tobie ciężko się słucha, komuś będzie się słuchało super.
Może i tak, może tak jest.
To jest właśnie fajne moim zdaniem, że jest trochę ta różność. Na przykład, no nie wiem, tobie będzie się słuchać kiepsko islandzkiego, a na przykład bardzo ci się będzie podobał, strzelam teraz, nie wiem, czy tak jest, język Włoski albo francuski, tak?
Nie, No, strzelam, nie mówię, że tak jest.
<laughs> Strzelam, to mi się podoba.
No dobra.
Dobrze, język francuski, tak? A będą ludzie, którzy stwierdzą, że no ten islandzki jest super, tak? I bardzo fajnie, że w języku narodowym. Ja na przykład lubię języki islandzkie, mimo że niektórzy uważają, że one są trochę takie szorstkie i nieprzyjemne. Ja lubię po prostu.
No to nieprzyjemne bardzo.
Kolejny komentarz.
Dość rozbudowany.
Tak, długi komentarz, długa wypowiedź.
Dziękuję.
Piosenka jest przyjemna, jednak czegoś w niej brakuje. Melodia jest przyjemna i łatwa do zapamiętania, tu się bardzo zgadzamy, ale brakuje w niej elementów, które wyróżniałyby ją na tle innych utworów.
Mhm.
Wydaje mi się, że piosenka nie wnosi niczego innowacyjnego. Dużym plusem jest język islandzki. Tu się też zgadzam. Ja na przykład, on może niekoniecznie. Niestety, jeśli Islandia liczy na awans do finału, będzie miała spory problem. Piosenka ma potencjał, ale może nie wystarczyć. Ocena 7 na 10.
Fajna jest ta ocena, w ogóle bardzo mi się to podoba.
Tak, no super.
Może sami w sumie wprowadzimy coś takiego, czy <clears throat> pomyślimy.
Jesteśmy... Znaczy, generalnie użytkowniku lub użytkowniczko SPigor 9999
Już bez tych numerów, bo te numery
rób tak dalej. Bardzo fajny komentarz i fajna też ocena. Tak.
taka złożona, tak trzeba fajnie, można coś tam wyczytać.
<clears throat> Czyli po kolei. Zgadzamy się, że jest przyjemne i łatwo do zapamiętania, no bo ma bardzo powtarzalny motyw.
Tak.
Tak naprawdę przewijają się tam 4 akordy w kółko z pewnymi dodatkami. No ale to już będziemy <clears throat> omawiać przy samym przesłuchiwaniu utworu.
Tak, to utworze.
Ale nie wnosi niczego innowacyjnego i też tu się zgodzę. No bo niestety ta piosenka jest bardzo monotonna też
Monotonna, chociaż na jednym poziomie może w ten sposób.
i po pewnym czasie męczy.
Na jeden rympał.
Na jedno kopyto. Po pewnym czasie męczy. Przy drugim czy trzecim przesłuchaniu człowiek ma już takie, no, przesada troszeczkę.
No,
Przesyt, chciałem powiedzieć. Dobrze, Islandia. I tutaj Stanisław Kaczmarek pozdrawiamy, bo jest z nami bardzo długo, z tego co wiem. Islandia. Zupełnie nie moje klimaty. No i zrozumiała sprawa.
moje też.
W ogóle pozdrawiamy wszystkich, którzy zostawili komentarz, do czego zachęcamy w kolejnych filmach. No i teraz słuchajcie. Coś, co robiliśmy w zeszłym roku, robimy i teraz, czyli dokładnie przesłuchiwanie utworu, tym razem już pewnym zapleczem.
Wracamy do korzeni w takim razie.
To nie
No bo wiemy, jak on brzmi, tak? Już to nie jest jak za pierwszym razem, że o, pierwsza reakcja, nie wiem, co się stanie.
jest to nasze pierwsze zetknięcie, ale przesłuchajmy i trochę opowiedzmy może. Czyli pierwsze sekundy, raczej standardowe.
I to jest najfajniejszy fragment tego utworu.
To nie do końca się zgodzę, bo ogólnie tu jest fajny plus, moim zdaniem. Te skrzypce, one troszeczkę ratują.
No, fajnie to robi.
W ogóle wplatanie coś, co robi na przykład Lindsey Stirling, czyli no, taka skrzypaczka, która gra do utworów elektronicznych.
Ja wiem, że wiem.
Jest mega fajne. I tutaj te skrzypce <laughs> ratują w pewien sposób ten utwór, sprawiają, że on ma w sobie coś takiego małego, co, znaczy można się zaczepić, natomiast szczerze, gdyby tych skrzypiec nie było, no to ja bym był bardzo smutny, jeżeli miałbym słuchać tego utworu dłużej niż 3 minuty. Bo po pierwsze męczyłby, a tak to one nadają trochę takiego klimatu może szantowego, folkowego, ma taki trochę vibe.
Trochę może tak, trochę może tak. <clears throat> Właśnie, że taki, właśnie jakby coś zaraz takiego, ogólnie szanse mamy dosyć skoczny klimat, więc
Znaczy no jest to skoczny utwór.
Let's go! Róandi hér, róandi þar, róa í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af. Róandi hér, róandi þar, róa í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af.
ogólnie chciałem tylko wtrącić, że zastanawiam się, czy w takiej reakcji w ogóle dobrze będzie cały utwór przesłuchiwać, czy po prostu do tych fragmentów, które nas interesują i już nie patrzeć nawet.
No.
Bo powiem szczerze, jak powiemy o jednej zwrotce i refrenie, to już chyba nie trzeba drugiego i trzeciego słuchać.
W przypadku tego utworu konkretnie. Bo wiesz, tutaj się dosłownie te zwrotki i refreny są do siebie bardzo podobne.
No dobra, no to powiedzmy, że w tym przypadku.
Jest ten jeden fragment, gdzie schodzą skrzypce, gdzie oni nie śpiewają i to jest <laughs> najfajniejszy fragment chyba, bo te skrzypce robią tam fajną robotę, no ale to jest podkład, więc jakby za to też nie do końca to jest oceniane, znaczy jest oceniane, ale no nie gra to aż takiej roli.
No właśnie... Czekaj, teraz mi się przypomniało, bo chciałem powiedzieć, że no, bo na Eurowizji no nie mogą być same podkłady, to nie jest jednak i ten konkurs instrumentali, ale nie wiem, czy pamiętasz.
Mm.
W Polsce w roku, chyba wtedy była Blanka, był jakiś taki bardzo abstrakcyjny pomysł, znaczy pomysł, to w ogóle wystartował w preselekcjach, jak ta niema grupa w języku migowym, co śpiewali.
Mhm. Mhm.
I tam faktycznie był sam instrumental.
Mhm. No, tak, pamiętam.
Pamiętasz coś takiego?
Kurczę, jak oni się nazywali?
No coś z ciszą chyba. Nie wiem. Już nie abstrahując od tego.
No dobra, w każdym razie był taki eksperyment, natomiast tam chyba
Ale dobra, do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że naprawdę ten utwór dla mnie by dwa razy lepiej brzmiał, jakby tutaj nie śpiewali po prostu.
sam instrumental,
Jakby sam tak instrumental poleciał i była taka fajna elektronika do posłuchania. A z tym śpiewaniem jest takie...
znaczy do posłuchania. Ona też nie jest do końca do posłuchania, bo jest strasznie monotonna, tak czy siak.
Ale nie wiesz, te elektroniczne utwory często są takie po prostu, wiesz, że powtarzalne, masz zalupowane i tak dalej.
No dobra, chciałem jeszcze
Ég set spýtu á spýtu og kalla það bát.
Ef ég sekk í dag er
I sorry, że zatrzymuję, ale jeden, co mi się podoba, to ten taki krzykliwy trochę ton. Akurat w tym fragmencie, tutaj.
A ja mam taki trochę ambiwalentny stosunek do tego, bo z jednej strony kojarzy mi się z większością raperów z New Wave'u.
Tak, z taką rapą. Taki aggressive rap i tak dalej.
Tak, i to ma być takie właśnie fajne. Czasem działa, czasem niekoniecznie. W tej piosence, no okej, to może trochę działa na plus, jakiś mały, no ale nie ratuje.
það ekkert mál. Með árar úr stáli sem duga í ár. Stefni á Færeyjar, já, ég klár. Með vesti fyrir belti og vatnshelda skó. Því að veðrið það er erfitt, ég kominn með nóg. Þegar sjórinn opnast koma öldurnar. Ég er einn á bát að leita betri stað. Ég er ekki ennþá búinn að missa allt, en við setjum seglin upp og höldum aftur af stað.
I w tym momencie mogliśmy zakończyć utwór w zasadzie.
Chyba tak.
Czyli po refrenie, zwrotce już się nic więcej nie dzieje jakoś bardzo.
A tam nie było coś pod koniec jeszcze?
Dzieje się jeszcze fragment ze skrzypcami.
No to zaraz zobaczymy.
Hér og þar.
To tam jest tutaj, tak, tutaj, o pewnie coś się dzieje.
Podejrzewam, że tam gdzie będzie więcej wyświetleń. O.
Bát. Af stað. Róandi hér, róandi þar, róandi. Hey!
Tak, w ogóle nie wiem, skojarzyłem się teraz z tym, o Jezu, kto to nagrywał? Wellermana? Jak, tak, dokładnie, Nathan Evans, jak zrobił tą taką też skoczniejszą wersję Wellermana, no jest trochę taki vibe dostałem też.
Nathan Evans. Mhm. No dlatego, tak jak mówiłem na początku, trochę
Z tymi szantami, no nie?
Ég er ennþá
No właśnie,
powiem tak. Widać, że ten utwór był robiony po to, żeby ludzie się przy nim bawili.
tak.
Bo ja jestem przekonany, że na samej Eurowizji no będą się przy tym dobrze bawić.
I myślę, że wejdzie do finału chyba. Już to jest pierwszy, który w ogóle słuchamy ze całej stawki, ale myślę, że chyba wejdzie jednak. Tak już mogę z góry założyć.
Zależy, co będzie miało jako przeciwników, nie? W swoim finale.
Dobra, no nie oszukujmy się, nie jest możliwe, żeby na Eurowizji 80% utworów było dobre. To zazwyczaj jest te 80 jest takie meh, a te 20% masz takie no ciekawe.
Najbardziej takie wybitne.
No dobra, to procent trochę się różnią.
Dobrze, tak szczerze, to nie jest też do końca reakcja, bo tak jak mówię, my już słuchaliśmy tego utworu, więc tak.
No, nie ma sensu całego go słuchać, już więcej nic o nim nie powiem. Znaczy, jeśli chodzi po przesłuchaniu. Bo tak to mogę jeszcze coś powiedzieć.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Jak mi coś wpadnie do głowy, to powiem.
No dobrze. Tak więc, moi drodzy, to chyba można zamknąć już, nie?
Tak jest.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o utwór Islandii, no to wiadomo, że on się znajdzie na pierwszym miejscu naszej tabeli. Mamy już przygotowaną tabelę? Jeszcze nie mamy.
Dobrze, okej.
Ciężkie pytania zadajesz.
Słuchajcie, w takim razie tabela...
Przesuń się pamięci.
Dobrze, przepraszam. W takim razie tabela będzie tutaj. Później? Nie. Tak ma być.
Będzie. Będzie.
No i jeżeli chodzi o utwór Islandii, no to tak szczerze, to podobną ocenę chyba byśmy... Nie, przepraszam, nie podobną, bo tam było 7 na 10
O, przepraszam, bardzo wiem, o czym zapomnieliśmy. Stosunek łapek w górę do łapek w dół.
do łapek w dół.
9 do 1 tak średnio, czyli nieźle w sumie.
Raczej ludziom się podoba.
No, czyli dobrze. Wyświetlenia też średnie pół miliona jak na ten moment.
Ale to szczerze nie jest utwór, który może się jakoś bardzo nie podobać, tylko po prostu ludzie właśnie mogą zarzucić, że jest za monotonny, że czegoś brakuje, że jest taki, no i tak jak my mówiliśmy, trochę męczący na dłuższą metę.
Tak, ale nie wiem, czy wspominaliśmy, że w Islandii był na preselekcjach. Coś wchodził w ten temat?
Nie wspominaliśmy. Właśnie, nie mówiliśmy w ogóle o preselekcjach.
No właśnie. O, to też jest również chyba nowość, którą może będziemy stosować.
Tak. Bo tak jak w zeszłym roku było parę komentarzy, że no Islandia, czy tam, teraz mówię Islandia na przykład. Islandia wybrała jakiś słabszy utwór, nam w preselekcjach był dużo fajniejszy kandydat, więc stwierdziliśmy, że w tym roku też troszeczkę będziemy na te preselekcje zerkać. To też jest mała zmiana w stosunku do roku zeszłego.
Mhm.
No i mamy <clears throat> dwóch takich kandydatów, którzy zwrócili naszą uwagę.
Mhm.
Jeden z nich to również finalista, który...
No dobra, nie ma się o nich co rozwodzić, bo oni tak już nie występują. W skrócie.
Dobrze, okej, to w skrócie.
Bo już trwa 14 minut. Ja wiem, że my się przyzwyczailiśmy do preselekcji polskiej, gdzie po 20 minut powtarzamy rok byliśmy, ale pamiętaj, że wcześniej średnia to było 10 minut około na reakcję.
No dobrze, no to słuchaj. Szybkie podsumowanie. Jeden z nich to był finalista, który przegrał właśnie z chłopakami, którzy weszli. I była to propozycja rockowa z bardzo ciekawym wokalem. Muszę tylko odpowiedzieć.
Masz?
Zapisane byłoby chyba szybciej.
<laughs> No dobra.
Tak jak Set Me Free. I ten utwór bardzo mi przypominał taki, jak było Blind Channel, nie? Taki mocny, metalowy utwór, rockowo-metalowy, nie taki udawany, tak jak trochę się śmieliśmy, kiedy chcesz być jak Rivers, chcesz być rockowy, ale tylko troszkę.
Ale tylko troszeczkę.
I bardzo fajna propozycja, dlatego znalazła się na drugim miejscu. Szczerze, myślę, że większe szanse by mieli, gdyby weszli z tym. Aczkolwiek, no wiecie, Eurowizja różnie patrzy na rocka. Blind Channel na przykład był wysoko, ale Niemcy tym
Niemcy.
podrabianym Rammsteinem byli bardzo nisko.
Ale nie no, akurat, ale właśnie Niemcy z podrabianym Rammsteinem myślę, że bardzo dobrze się zaprezentowali akurat.
<clears throat>
To było super.
Bardzo fajny, tak, bardzo fajny performance i w ogóle bardzo fajne wykonanie, ale jak widzisz, po wynikach zostali tam bardzo mocno, bardzo źle potraktowani.
No słabo było. Dobra, ale to już przejdźmy do tej, moim zdaniem, ciekawszej jednak propozycji.
Druga, coś co trochę rozpatrywaliśmy w kategoriach popowej ballady, ale w takim bardzo, bardzo dobrym wydaniu.
To bardzo ładne było.
Tak, bo dziewczyna tam na początku śpiewała, troszeczkę mieliśmy takie skojarzenie z Aurorą, bo zalatywało takim trochę islandzkim folkiem.
Początek zwłaszcza.
Potem weszła ta popowa część, która fajnie to uzupełniała. Potem jeszcze ona w ogóle ozdobniki na rejestrze gwizdkowym, także tam się działy akrobacje. I to była Virgo w utworze I'm Sorry. Ek Flug I'm Sorry. Może coś się mylę, ale tak, możecie nam wybaczyć ten islandzki łamany.
Nie wiem, bo nie umiem po islandzku, nie ocenić. Na pewno ktoś... Dobra, nie ma.
Ale szczerze polecamy się zapoznać, jeżeli jesteście ciekawi z tym utworem, z tymi dwoma utworami.
Jakiś Islandczyk to nas słucha.
Nie słucha.
Golden, golden, tam pisze komentarz.
Jest prawie pewne, że nie słucha nas żaden Islandczyk. A jeżeli tak, to daj o sobie znać w komentarzu. Jest. Słuchasz nas po polsku jakimś cudem.
Oj się zdziwisz, jak dostajesz islandzki komentarz na tym tym. Pamiętasz, co było z Armenią?
Mhm.
<laughs> No to, no nie pamiętasz?
Ale
Jaki najazd był Armeńczyków?
Armenia ma w ogóle jakąś potężną bojówkę, mam wrażenie.
Albo nasz film po prostu jakoś nieprawdopodobnie dlaczego się przebił.
Ciekawe, czy w tym roku będzie tak samo.
Tam.
Dobrze, moi drodzy. To tabela będzie w którymś miejscu. Tak jak mówię, ten klip będzie trochę chaotyczny i roboczy. Od następnego już będzie normalnie.
Nie wspominaj, bo my zrobimy tą tabelę ogólnie zaraz. No, tylko po prostu tak standardowo na końcu, tylko zrobimy sobie przerwę. Niech ja ją zrobię na szybko, nie? Więc dzisiaj robimy taką tymczasową tabelę, ale ją robimy, a później będę dopiero zmieniał, no nie?
Dobra?
Żeby było ładniejsze, taka przygotowana już na ten.
I chyba teraz ostatni segment podsumowujący. Czy utwór Islandii jest lepszy, czy gorszy niż Justyna?
O, zapomniałem w ogóle o tym. Najpierw może czy gorszy, czy lepszy niż Luna.
No nie. Chcemy męczyć tą biedną Lunę tyle czasu.
Jest to moim zdaniem gorsze niż Luna, a zarazem gorsze też jak Justyna, więc taki jest mój statement.
Czy gorsze niż Luna?
No tak. Normalnie gorsze niż Luna.
Na pewno gorsze niż Justyna. Co do Luny, to tak.
Dobra, też i tak robimy prześmiewczo, więc to nie ma co analizować.
Tak, dobrze, no to jest, słuchajcie, to jest dla żartów i to nie jest tak, że jesteśmy fanami Luny i po prostu dlaczego nie Luna, coś tam, coś tam, coś tam, to taki jest komentarz.
Tam Luna. Oj tam. Specjalnie zrobimy film, dlaczego jesteśmy fanami. <laughs> Dobra, nieważne.
Dobrze, moi drodzy, zakończymy chyba w tym momencie nasze,
A tabela? <laughs>
no, to z tabelą.
No, zrobić tabelę trzeba.
Okej.
Wracamy do tabeli.
Moi drodzy, mamy tabelę i na tej tabeli znajdzie się póki co na pierwszym miejscu Islandia.
No, powiem tak, dużego niestety pola popisu nie mamy, tak?
Oczywiście, jak oglądaliście zeszłoroczną serię, to wiecie, że to nie jest tak, że ona tu zostanie. I prawie na pewno za chwilę się to zmieni.
Być może już w najbliższych odcinkach, zobaczymy.
No tak, bo w sumie tutaj, czy mamy jeszcze coś do rozprawiania wielkiego, jak w tabeli mamy jedno miejsce do położenia?
Raczej nie. Tak w skrócie to chyba tyle, jeżeli chodzi o Islandię. I tak myślę, że ten materiał wyszedł dość długi.
Chyba tak.
Zresztą dajcie znać, co sądzicie o takiej długości komentarzy. Długości materiałów. A komentarze zostawcie pod filmem. Zachęcamy Was do napisania, jaki kolejny film chcielibyście zobaczyć, z jakim krajem.
Albo tak, w jakim kraju?
Od razu powiemy Wam teraz z wyprzedzeniem, że znaczy w sumie wiecie, że będzie Serbia. No ale po Serbii możecie już śmiało pisać co następnego.
Mhm.
I tyle.
Tyle, wszystko.
I tyle. Dajcie znać, co sądzicie o preselekcjach islandzkich, co sądzicie o propozycji islandzkiej. Wspomnijcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I pamiętajcie o postach, pod którymi możecie się wypowiadać. Wtedy będziemy się odnosić do waszych komentarzy. Trzymajcie się. Cześć.